Otwieraj to! Jutro będziesz, kurwa, te kamienie w zębach, kurwa, nosić! Bo, kurwa, jutro policja przyjedzie!
Dzisiaj zawołaj, dzisiaj. Dać ci komórkę?
Nie, bo swoją, kurwa! No, a ty, kurwa, tej, tą kurwa, koło mojej chaty będziesz, kurwa, rozpierdalać, a nie dzieciom będzie, kurwa, mi srał na ogródku twoim! Co ty myślisz, że, kurwa, nie wiem? Kurwa, jeszcze raz mi, kurwa, nasra, to zobaczysz! I jutro widzę te kamienie pozbierane! No, nie no! Bo cię wezmą, kurwa, w kaftan bezpieczeństwa! No. I uważaj, kurwa, z kim tańczysz! A nie będziesz, kurwa, dzieciaka wysyłać mi, kurwa, na ogródek mi srał! Możesz srać tam koło siebie! Koło szopy! Jutro widzę, kurwa, rano wstaję, kurwa! Rano wstaję i widzę kamienie pozbierane! Bo przyjdzie policja! Nawet nie zdążysz, kurwa, Kopernika, kurwa, zaprowadzić do, kurwa, na przystanek. Słyszałeś, co gadałem? Zaraz zadzwonię na gminę i ją zwiną. Kaftan. Nie, nic jeszcze nie stało. Na razie nie. Dopóki ja tu żyję. Powiedziałem ci, mówiłem ci, rano widzę tu, no ja ci pokażę, ja ci pokażę tu, kurwa, ja ci pokażę tu, kurwa. A dzwoń, ja zaraz zadzwonię, ty, kurwa. Tu ma być jutro wyzbierane. No. Wziąłeś się psychotropy? Wziąłeś psychotropy? Wziąłeś? Sztumy na gumie, kurwa. Co cię, kurwa, nie interesuj się, kurwa. Tu ma być jutro wysprzątane. Pamiętaj, co ci powiedziałem. Rano wstanę, kurwa, to ma być tu wysprzątane. Rozumiesz? No. Rozumiesz ty, ciublasie? Zostaw to, to ma być raz do rana.